Niecelne uderzenie aż tak mocno. Teraz Gliwiczanie dobrze, pierwsza próba, bardzo groźna. Widzimy jeszcze tam szansa, by dobijał w tej sytuacji Breno Rosa. Dobra akcja Alexa Gonzaleza. No i po drugiej stronie również groźnie. Mecz, który będzie obfitował w dużą liczbę sytuacji stuprocentowych. Tego możemy być pewni. To jest mecz dwóch drużyn grających bardzo dobrze w defensywie i to będzie mecz wyrównany. Teraz dobra taka sytuacja, być może na przekór tym moim słowom. Bo nikt nie zamierza tutaj odpuszczać. Catini, niedokładna teraz ta piłka, jak to wykończą gospodarze. Jeszcze walczył tam do końca Pedrinho. Uderzenie, Kriezel, cel. Teraz Pedrinho się tutaj rozpędza z każdą minutą. Nic z tego nie dało się zrobić. Constract. Raz jeszcze Kriezel, jeszcze bardziej to było zagranie w ten moment, gdy zawodnik Constractu może ruszyć, może mieć ewentualne duże skutki dla drużyny Piasta. Teraz Gliwiczanie, jest szansa na bramkę. Jak tutaj ta piłka nie wturlała się po tej akcji Bortoletto do siatki, ale już trzeba zwracać uwagę na to, co się dzieje po drugiej stronie. Kaniewski. Raz jeszcze Everton. Rozciągają tę akcję gospodarze. Raz jeszcze Everton przejął tę piłkę teraz. A właściwie instynktownie broni w tej sytuacji Cypun. Trudna sytuacja, ale po drugiej stronie. Ponownie piłka do Kriezela. Uderzenie blokowane tam tuż przed samym bramkarzem. Jeszcze cały czas gospodarze teraz! Kolejny raz obity słupek. Gospodarze mają teraz troszeczkę więcej miejsca, ale już cała czwórka Piasta na własnej połowie. Sypun po raz kolejny nogami. Jeszcze jak to wykończy Everton. Teraz pierwsza próba, jeszcze taka troszeczkę nieśmiała, no ale tutaj na pewno z czasem jedni i drudzy będą się rozkręcać, bo chyba wynik remisowy do końca nie będzie satysfakcjonował ani gospodarzy, ani też Piasta. Teraz uderzenie, no i widzimy Pedrinho, no chyba na zakończenie tego mojego zdania chciał postawić kropkę. Od razu umieścił piłkę pod poprzeczką, nie miał żadnych szans Kiryło Cypu, no ale po drugiej stronie może mieć większe szanse na zwycięstwo w tym spotkaniu, bo to z pewnością także może być element taki kluczowy w tych końcowych minutach tego pojedynku, ale do tego jeszcze fragmentu trochę pozostało. Teraz widzimy, jak blisko w tej sytuacji był grający z numerem 10 Vinicius Lazzaretti.
To jak na razie jedyny gol w tym spotkaniu. Teraz Gliwiczanie ratują się w tej sytuacji, ale bez konsekwencji udało się uratować tę piłkę. A jeszcze walka tam do samego końca trwa. Już na połowie Constractu, no i widzimy, jak się to kończy. Bardzo dobre podanie, wyratował tę sytuację do końca Pekacza. Álex González kończy tę akcję celnym strzałem. To często tak w futsalu bywa, że sytuacja po drugiej stronie jest zalążkiem do akcji, która przynosi sytuację bramkową. Ale już koncentrujemy się na tym, co się dzieje dalej na parkiecie w Lubawie. Teraz strata kolejna, no i jak niewiele brakuje w tej sytuacji. Widzieliśmy. Mówi, że troszeczkę inaczej jednak trzeba podchodzić, więcej czasu poświęcić na regenerację, ale to z pewnością nie jest takie zmęczenie, które by mocno wpływało na zawodnika. Teraz Kamil Roll dwukrotnie. Dużej intensywności. Nie wiem, czy to o to chodziło, czy może jeszcze tam gdzieś ucierpiał golkiper gospodarzy. W każdym razie jest wszystko w porządku, no a teraz widzieliśmy chyba najlepszą sytuację tego spotkania. Już możemy mówić, że wchodzimy w ten decydujący moment tej rywalizacji. Teraz Kriezel, no ale mylą się gospodarze. No i kończy się to wszystko drugą bramką dla Piasta Gliwice. Álex González ponownie, a więc tutaj ta współpraca w tej czwórce wygląda bardzo dobrze, no ale trzeba także zaznaczyć, że wykorzystują błędy gospodarzy. Próbę Kriezela. No i tutaj już się nic nie wydarzy. To rozbrzmiewa końcowa syrena oznaczająca 3 punkty dla Piasta Gliwice. Gliwiczanie dzisiaj górą w Lubawie wygrywają 2-1 po emocjonującej pierwszej połowie, po której było 0-0. W drugiej połowie oglądaliśmy w końcu bramki i te emocje były jeszcze większe, a więc ten pojedynek dwóch czołowych ekip FOGO Futsal Ekstraklasy na pewno nie rozczarował, bo jedni i drudzy tutaj pokazali, że w tym sezonie będą bić się o tytuł mistrzowski.